Nowy, porywający kryminał jednego z najbardziej cenionych szwedzkich pisarzy, laureata nagrody C W A Dagger Award oraz Glass Key Award. Kolejna powieść z Ewertem Grensem, błyskotliwym detektywem zmagającym się z demonami przeszłości, znanym z poprzedniej powieści autora, Puk Puk, oraz Petem Hoffmanem, facetem z przeszłością, który od czasu do czasu, nie zawsze z własnej woli, współpracuje ze sztokholmską policją, choć kiedyś stał po drugiej stronie prawa. Tego samego dnia w Sztokholmie znikają dwie dziewczynki. Żadne z zaginięć nie zostaje wyjaśnione. Pięć lat później inspektor Ewert Grens przypadkowo odnajduje trop. Poszukiwania prowadzą go do dark webu i odkrycia siatki pedofilskiej. Nie po raz pierwszy jest zmuszony zwrócić się do Pieta Hoffmana. Słodkich snów to kawał kryminalnej poezji w najciemniejszych odcieniach. Lektura idealna dla fanów Jo Nesbo, Iana Rankina i Stiga Larssona.